Witula, co robimy? Powiedz, jedziemy w góry na spacer. Tylko pod górkę trzeba pana starszego podwieźć, więc ruszamy. O, pyk, o, inne pieski tu idą, ale Witula będzie jechał. Ruszamy. Powolutku. Ruszamy, Witulko. Będziesz schodził tak jak pieski. Będziesz schodził, tak. Wituś tu ze mną jedzie. Witamy w ogóle, witamy wszystkich widzów i jedziemy. Jedziemy na wycieczkę w góry. Trasa jest, jak widać, taka szutrowa. Pogoda jest super. Jako że Wituś już jest 7-letnim panem, to kolarz pojechał, <laughs> to trzeba go wieźć na samą górę. Nie na samą górę, ale w połowę drogi, a później będziemy schodzili sobie. I chodzili, i schodzili, ale tak, żeby już nie musiał aż tyle podchodzić. Więc komu w drogę? Temu Jeep, tak Vito? No, napęd 4x4 tu się nam bardzo dobrze przydaje. Ale za nami kurz, szkoda, że tego nie mogę pokazać, bo muszę tutaj kierować. Ale kurz jest. Aczkolwiek, poczekajcie, spróbuję. O, jestem ja! <laughs> Hejo! Wszystkich witam bardzo serdecznie. Patrzę tu na drogę, bo to kolarzy jest, nie chciałabym się zderzyć z kolarzem, bo ja bym przeżyła. O, właśnie jest kolarz. O, zaraz wam... O, pojechał. Właśnie dlatego na kolarzy muszę uważać. Znaczy kolarzy, no tych na rowerach wszystkich ludzi. Więc kochani, widzicie kurz? Nie, nie widać kurzu. To zaraz przełączę na trasę, bo co tu na mnie patrzeć? Na mnie to nie ma co patrzeć. A Witusia Pańcio też na rowerze pomyka. Zobaczymy, za ile do nas dołączy. A my lenie jesteśmy, Vito. Tak, Vito? <laughs> Vito tylko chrumka sobie. Siedzi zadowolony i chrumka. Jesteśmy takie lenie. Ła, poczekajcie, po straszne kamienie. <laughs> Przełączę. O, lepszy niż ja. Ło, trochę się poruszyło. Dobra, chyba coś tam. Niestabilna ta kamerka, bo nie mam dobrego trzymaczka, ale jedziemy. Jedziemy pod górę dalej. O, no dawaj, Jeepku, lecimy. Ła, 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 wiła, chyba się, poczekajcie, coś tam kamera skręciła. No ale trudno, no takie są warunki. A jedna <laughs> kierownica biedna. Dobra, nic. Będziemy tak nagrywać. Coś tam widać. Taka trasa kręta.
A rowerzyści to jest dla mnie tutaj priorytet uważać na nich, bo to jest dla nich trasa. Tak, Wituś? Niestety z Witusiem nie mogę na rowerze, więc jedziemy na czterech kółkach. Na czterech łapach chodzi Wituś i na czterech kołach go wozimy, tak, Wito? Tak jest, powiedz. Ojejku, znowu mi się widzowie przekręcili. Poprawiam was co chwila. O, w górę, w górę, w górę, w górę. Wituś już miał tutaj przyjemność wchodzić na łapkach. I tak jak teraz jesteśmy na poziomie chmur, to bardzo mu odpowiada to wchodzenie. Ale jak już wjedziemy ponad poziom chmur, gdzie jest słońce non-stop, no to już słabo dla Wituni. To jest jednak ale dół. Poczekajcie, mam nadzieję, że tu. Wituś, mam nadzieję, że dobrze jedziemy. <laughs> Są takie boczne jeszcze szutrówki, ale mam nadzieję, że pamiętam dobrze trasę. Jak nie, to pobłądzimy tutaj. Po tych lasach jeździmy, tak? Wi? Góra, dół. No zobaczymy. W sumie jak rozpoznać, czy to jest ta trasa, jak wszystkie, że tak powiem, drzewa wyglądają tak samo. Wow, pod górę, jak na wesołym miasteczku, Witek, co? Redukcja, dawaj! Wow, ale na kamerze zerkam, to tak nie widać tych góra, dół, góra, dół. Nie widać tego. O, rowerzysta. Trzeba na nich właśnie uważać, bo ten pan akurat jechał fajnie, tak bokiem. A na zakrętach często, gęsto rowerzyści są na samym środku. I o, właśnie na takich zakrętach. A ja też nie chcę złapać tutaj, że tak powiem, tego rowu, bo tutaj jest taki głęboki na wodę rów. Ua. Znowu się przechyliliście, bo wpadliśmy w dziurę grubą. No i tak, lecimy. Dobra, jest czujność, Witoś, co? Ale jesteś szczęśliwy, Witula. Witula jest taki szczęśliwy, że nie musi tym razem wchodzić, że dostał taki dar, że może sobie... O, i biegacz nam się trafił. O, was trochę ustawię. Fajnie. Pan sobie biegnie na górę. Super. Opa. No. Lecimy wyżej i wyżej. Ja coś pomyliłam drogę, bo ja nie pamiętam, żebym ja tędy szła. No ale nic, trudno, jedziemy, ludziska. Być może jak szliśmy na piechotę, to szliśmy jakimiś skrótami, bo nie szliśmy drogą, tylko szliśmy szlakami dla ludzi.
No ale nic. Ale tu pamiętam, tak, my tu z boku chyba wyszliśmy. To już jesteśmy dosyć blisko. O, już jest coraz jaśniej, czyli wjeżdżamy ponad chmury. O, dobra. Ja nie wiem, jak ten twój pancio wjedzie na rowerze, Wi. No zobaczymy, na pewno wjedzie. Bo uparta bestia, ale będzie wesoło. Opa. Super, co, Wituś? O, i co ja mogę powiedzieć? To jest właśnie taki żywioł, który ja lubię. O, właśnie to. Taka trasa. O, to jest to. Co Jeepek też lubi, tak, Wituś? Widać, że on to lubi, taką trasę. O, kolejni rowerzyści też już odpoczywają. Hola! Ło, pomocy nie potrzebują, mam nadzieję, bo ja to tam, co ja im pomogę. O, tu już mają fajnie, trochę płaskiego. Ło, ale urwał. <laughs> Witek. Ale mamy świetnie, zwolnimy, bo tak nakurzyliśmy. I teraz poczekajcie, czy tu, czy tu? Tu, dobrze, raczej tu. Nie ma zasięgu, Witek, żeby sprawdzić, przykro mi. Właśnie tam ci chyba też panowie łapali zasięg. Ja mam tylko nadzieję, tak jest, bo ja już widzę. Słuchajcie, wy nie widzicie, bo jest w chmurach, ale tu przed nami w tych chmurach jest szczyt El Teide. Dokładnie. Tu szliśmy. Vito, jesteśmy na dobrej drodze. Super. Niedługo będzie parking i pójdziemy sobie pochodzić. To jesteśmy uratowani. Jesteśmy, słuchajcie, uratowani. I wrum tutaj, o tak. Szkoda, że wam nie... <laughs> Witulek tu se siedzi koło mnie tutaj. <laughs> Szkoda, że wam go nie mogę pokazać. Wituś, powiedz hello. Chrumka. <laughs> Pokażę wam widoki może, bo są fajniejsze. Już wjeżdżamy ponad chmury, więc przełączę. Lecimy. O. I lecimy. Wjeżdżamy już coraz wyżej. To już jesteśmy wysoko dosyć. Później sprawdzę. No tu już jest ponad 1000 coś. Na pewno. Bo już widzę piękne, błękitne niebo.
A później sprawdzimy, na jakiej wysokości parking. To będę wiedziała, bo parking już niedługo powinien być, z tego co pamiętam. Za chwilę nawet powinien być. Tak, Witulku. Ale pięknie widać Tejdę, widzicie? Widzicie? Jest za tą sosną. Kurczę, może jeszcze będę, poczekajcie, miała kawałek prostej, żeby wam pokazać, chociaż nie wiem. Ale już widzicie to słońce? Znowu coś urwał. Jeepek, mam nadzieję, że nic nie urwaliśmy my. Dobra. Jedziemy zaraz. O, widzicie Tejdę? Jest! Był przed nami piękny, dostojny papa Teide. Wituś, widać już szczyt. Więc zaraz będzie parking i pójdziemy pochodzić. No więc dojechaliśmy na parking. O, jestem ja. Dojechaliśmy na parking już. Po co ja tam? Gdzie jest pan? O, poczekajcie, ściągnę was i zaraz pokażę Witulkę. <laughs> Pan Wituś. Jest i pan Wituś, tak. Pan Wituś tutaj już opromieniony. Jakiś rudy jesteś, Witoldzie. Co? Gotowy? Dobra, silnik nam już można wyłączyć. O, teraz przywitaj się, Witusiu. Oj tak, słoneczko jest, Witulka. Gotowy na spacer jesteś? Powiedz, jestem gotowy, oczywiście. Więc ruszamy i co? Łączymy się z wicami ze spaceru, co? Witulka? Weźmiemy tylko wodę. Jest jakiś Wituś. Taki rudy jesteś, Wito. <laughs> Zrudziałeś tutaj w tym nowym miejscu. Dobra, słuchajcie, łączymy się niedługo, buziaki. No więc już wita się Wituś. Wituś, powiedz hello. Hello, hello wszystkim. Cześć. Tak, Wituś już jest na spacerku, już biega zadowolony. Och, i w takich okolicznościach przyrody to Wituś zdecydowanie lubi przebywać. Tak, Wito? O, tak. O, tak. To jest jego ulubione. Bo w mieście to nigdzie nie ma gdzie robić tych swoich kopacz. Takich tylnymi łapkami on to uwielbia, ten zapach rozpraszać. No, zaraz chyba będzie zrzucik numer 2. Coś czuję, więc będziemy się musieli rozłączyć. O, i te ziółka. I tylko te ziółka. O, Wito, ja to mam nagrane. O, takie żół... To jest szałwia chyba. Poczekajcie, aż muszę... Wito, poczekaj. Aż muszę sprawdzić. Poczekajcie. To pachnie jak szałwia. Ja mam taką w ogródku szałwię. I Wituś właśnie te zioło strasznie lubi, zauważyłam. Muszę sprawdzić, czy dla psa. Oj, te kopanie. Ach tak, ale jesteś zadowolony, powiedz. Jaki jesteś zadowolony? Nareszcie się nakopiesz za wszystkie czasy, co? O i to, i mamy to, Wituś, zielarzu jeden. Ja to nie jestem za tym, żebyś ty to jadł. Chodź, idziemy, idziemy, idziemy. Biegaj. Idziemy pochodzić. Pochodzę z nim sobie.
Taki spacer z rana to jest dla Witusia jak No i niestety zrzucik, więc rozłączamy się na chwilę. I już Wituś szczęśliwy, lżejszy o kilka bobków, tak Wito? Tak? A i będzie zaraz szukał a nie, najpierw te kopacze i szałwi będziesz szukał. Nie wiem, czy to szałwia, ale sprawdzę. Zrobiłam zdjęcie. Tu w górach to nie mam zasięgu, ale Wito, nie chodź tak na sam ten. O, to jest to. To ziółko. O, tu jest twoje ziółko, zobacz. O, widzicie? I już jest. Wito, może tego nie jedz, bo ja nie wiem, czy to jest szałwia. Ale on to strasznie lubi. Oj, młode, tak. Dobra, Wito, już, chodź. Chodź, chodź, chodź ty. Zielarzu. <laughs> Idziemy. Idziemy pochodzić. On to jest taki szybki bolek. Wito, to tak szybko. Pół, wszędzie leci. O, będziemy mogli zejść sobie na boczną drogę. Fajnie. Bo tak tutaj szliśmy, jak widzicie, taką główną drogą. Ale właśnie o tym mówię, patrzcie. Tu to słońce. U, gdzie ono jest? Nie wiem, nie widzę. A i tu szczęśliwy kopacz. Siwy dym robisz tylko, chłop. Biega. Tu główna atrakcja tego kanału. Witoldini. Taki Wito. O, i tu jest jeszcze jakiś fajny ten. Tak, pójdziemy zaraz tam, pójdziemy tam na tą ścieżkę z Witusiem, ale patrzę, że tu mamy jeszcze drugi jakiś taki punkt, że są, patrzę, i stoliki, i wszystko. No, sprawdzimy. Ale na razie idziemy na ścieżkę, tak, Wito? Zadymiasz? O, konik tu był, widać. Też zostawił numer 2. Chodź, Wito, zostaw, zostaw, chodź. Idziemy tutaj. Pójdziemy sobie ścieżką, chodź. Trochę tak w cieniu, żeby on się przeszedł. Ach, szczęśliwy Wituś. Szczęśliwy, tak? No chodź, chodź, odejdziemy trochę od ulicy. To zaraz cię kawałeczek puszczę. Aczkolwiek nie wiem, tu czasami są takie psy wolno biegające, takie tutejsze. I no nie wiem, wolę go mieć dlatego na smyczy, bo Wituś to jest, bywa szalony. I mógłby z taką watachą pójść w te tutaj przepiękne okoliczności przyrody, bo jest przepięknie. O, tak. Biegaj, Witusiu. Dobra, mniej mojego gadania, więcej spacerowania. Idziemy na spacer. Co jakiś czas będziemy się łączyć. Póki co ruszamy.
Dzisiaj wyjątkowo klapki górskie, patrzcie. <laughs> Klapki górskie, bo ostatnio mi się od butów górskich zrobił odcisk, ale te klapki są bardzo dobre, bo one mają taką podeszwę, o, pokażę nawet, o, górską, <laughs> specjalną, że idealnie się chodzi. Tyle tylko, że stopy później czarne. To idziemy na spacerek, tak Wituś? Wituś się opala. Chodź, mój opalaczu ty. Ach, szalony. I już je. I już je ten łobuz mały. Akurat tego szlaku tak nie znamy, więc musimy powolutku sobie iść. Vito, nie spiesz się, bo zaraz będzie ci gorąco. Vito! <laughs> Szatan. Mały szatan. Tak. No i to taki byłby z nami spacer, tak Vito? My będziemy tak chodzić 2-3 godziny.
Vito, pamiętaj, że musimy jeszcze wrócić. On tak pędzi, pędzi, a później będzie zmęczony. Mam co prawda w plecaku wodę jego, ale mówię, takie 2-3 godzinki chodzenia to dla tych czterech łapek będzie wyzwanie. Więc co, my sobie chodzimy i łączymy się, jak będzie jakiś kadr fajny. A schowamy się Witkowi właśnie. Poczekajcie. O, schowaliśmy się mu i patrzcie, zobaczymy, czy przyjdzie. O, już jest. <laughs> To jest właśnie to. O, zielarz. Zielarz, wróciłeś? Vito? Nie, on już wie, gdzie chce iść, widzicie? Widzicie, jak to jest? Schowamy mu się jeszcze raz. Za chwilę, jak nie będzie patrzył. Właśnie, takie zabawy porobimy. Niech on idzie, a my się schowamy za drzewem. A, tu jest Witek. Teraz to się pilnuje, bo się schowałam. To cwaniaczek się pilnuje. O, niech idzie wredzioch. I patrzcie, patrzcie, idzie. Nie patrzy, gdzie jesteśmy. A my tu. Pyk. <laughs> Tylko się schowam, to już idziesz. Gdzie on jest? Tu. O, tu jest. Tak, właśnie to jest taka zabawa z Witusiem. Muszę większe drzewo znaleźć. Bo tu mnie przyuważył. Niech idzie. Schowamy się za tym dużym. Tylko niech on idzie. O! My się tu schowamy. I słuchajcie, o, kamerkę wystawię. I on teraz nie widział mnie w ogóle. Więc będę cicho. <laughs> Czułeś, że tu jestem, tak? <laughs> Ale chwila niepokoju była w tych małych oczkach. Tak to jest, jak się ucieka gdzieś do przodu. On takim przewodnikiem chce być. Muszę jeszcze fajne miejsce znaleźć.